Cześć wszystkim widzom. Chcę bić 100 subów, ale to się i tak mi nie uda. Więc zaśpiewam o tym po prostu. Co czuję? Wiem, na początku jest trudno, ale potem już się rozwija. Ale tak ze mną tak nie ma. I nie będzie. Chciałbym mieć 100 subów, nigdy nie będę miał. Nie, nie, nie. Nie będę miał subów przede mną złych. Nie będę miał subów. Nigdy nie będę miał. Jeszcze nawet 10 nie mam subów. Nigdy nie będę miał. Błagam, bijcie to. Błagam was. Błagam Boga Wszechmogącego, żeby 100 subskrypcji mi się wbiło. Błagam was. Chcę mieć 100 subów po prostu. Nie na kasę, żeby się cieszyć tylko. Nie obchodzą mnie łapki w górę. No chyba że komentarze i wyświetlenia. No i suby. To jest najważniejsze. Nie wiem, jak to zrobić. Nagrywam dużo. Śpiewanie, granie i jeszcze jakieś cudawianki. Nie wiem naprawdę. Pomóżcie mi, piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, co mam też nagrywać, żebym zdobył te 100 subów. Błagam was. Błagam. Błagam was. Proszę cię. Naprawdę. Proszę cię. Naprawdę. Ja chcę 100 subów mieć i ja nie mogę do tego tkwić. Błagam Boga, czy zbije mi 100 subów. Pa, pa.